Witam Państwa. Gościem Rozmów Elki jest dzisiaj pan Leszek Miller. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Były premier, były przewodniczący SLD. Dużo tych były.
No, w takim wieku już jestem, gdzie słowo były przeważa niewątpliwie.
A obecny?
A obecny szef Instytutu Europejskiego oraz przewodniczący polskiej strony Komitetu Doradczego Polsko-Ukraińskiej Izby Handlowej.
Obecny komentator polityczny, bo widzę w tej roli pana najczęściej.
Też tak. Bardzo lubię zresztą tą rolę.
Fajna, nie? Można sobie ponarzekać, można sobie pojeździć, odpowiedzialność żadna.
Można popuścić wodze fantazji, pofantazjować. Bardzo miła funkcja.
Powybrzydzać trochę.
Też oczywiście.
Panie premierze, ja jak usłyszałem, że pan przyjeżdża do Leszna i że będzie pan naszym gościem, jedną rzecz pomyślałem. I to nie była pańska wizyta w Lesznie, kiedy był pan premierem, tylko taka scena. Ja pana zobaczyłem na targach Polagra. To była jesień 2001 roku, zaraz po wygranych wyborach i chyba po desygnowaniu pana na premiera, ale jeszcze przed przyjęciem przez parlament. Był pan na targach i dopchać się do pana nie można było. Był pan rozchwytywany, uwielbiany. Te wszystkie firmy rolnicze, te wszystkie samorządy, te wszystkie miasta po prostu na wyprzódki pana zapraszały na swoje stoiska. Ja żałowałem, że pan wzorem rzymskich cesarzy nie ma za sobą niewolnika, który mówi do ucha: pamiętaj, jesteś tylko człowiekiem.
Pamiętam to wydarzenie rzeczywiście. To było tuż po powierzeniu mi przez pana prezydenta Kwaśniewskiego misji tworzenia rządu, ale jeszcze oczywiście przed utworzeniem rządu. Ja wtedy przyjechałem do Poznania na targi i było tak, jak pan mówi.
Wszyscy pana kochali.
Tak, no ale wie pan, powodzenie ma bardzo wielu przyjaciół, a niepowodzenie jest najczęściej samotne. Tak było, jest i będzie.
Był pan w roli, w której był Donald Tusk zaraz po wyborach. Potężny, bardzo dobry wynik wyborczy. Człowiek, przewodniczący partii, który zostaje premierem, kanclerzem pana zwano wtedy, ale szybko się to skończyło.
No może nie szybko, bo to trwało jednak co najmniej 3 lata, ale się skończyło.
O, dwa.
No nie, ja byłem ponad 3 lata, no notowania poleciały, ale tak właśnie było i po raz pierwszy dopiero premier Tusk potrafi sobie z tym poradzić, to znaczy przede wszystkim orientować się na sondaże, nie podejmując jakichś głębokich reform, które mogłyby uderzyć w obywateli.
Notowania później już poleciały.
Zresztą przyznam się szczerze, że ujął mnie swoją odwagą premier Tusk, kiedy powiedział, że jego głównym zadaniem jest wygranie kolejnych wyborów parlamentarnych. Za moich czasów codziennie media i politycy przypominali mi, że najważniejszym zadaniem rządu są głębokie reformy, a nie wygranie następnych wyborów parlamentarnych. Niech pan popatrzy, jak to się zmieniło.
A nie zżyma się pan, jak ogląda pan Tuska, no prawie już czwarty rok rządzącego i ciągle na fali, ciągle świetne notowania, ciągle naród kocha i pan mówi, jak on to robi?
Nie, no jest przedmiotem mojego zaciekawienia, dlatego że być może po raz pierwszy w tych 20 latach polskiej transformacji jego partia ma szansę wygrać po raz drugi wybory, bo do tej pory to nikomu się nie zdarzyło, a taka partia jak Akcja Wyborcza Solidarność w 1997 roku pięknie wygrała, a po 4 latach nie weszła do parlamentu.
No wyście też cośkolwiek marnie skończyli, powiem szczerze.
No nie, bo myśmy...
Nie chcę panu wypominać, ale SLD w gwałtowny kryzys wpadło potem.
Nie, panie redaktorze, myśmy stracili wiele, ale wyszliśmy. Natomiast Akcja Wyborcza Solidarność rozpadła się całkowicie po 4 latach. I widać wyraźnie, że SLD odzyskuje teren, nabiera wiatru w żagle, jest na dobrej drodze, no, z czego oczywiście należy się cieszyć.
Ale to jest zupełnie inne SLD niż za pana czasów.
No, inne w tym sensie, że są inni ludzie, że mają inne cele do zrealizowania, bo na przykład za moich czasów najważniejszym dla nas zadaniem było wprowadzenie Polski do Unii Europejskiej i pokonanie kryzysu gospodarczego.
Inna retoryka.
Dzisiaj już przed nikim nie stoi cel wejść do Unii Europejskiej, tylko inny, jak wykorzystać te wszystkie warunki, które akcesja europejska niesie ze sobą.
Powiedział pan wtedy taki słynny bon mot, Unia warta jest mszy. To jest właśnie to inne oblicze SLD. Wtedy SLD nie wojowało z Kościołem. Dzisiaj już idzie na ostro. Zresztą pańskie teksty też bardzo ostre. Ten o tym in vitro, o biskupie Hoserze.
No, my nie wojowaliśmy dlatego, że musieliśmy przejść przez referendum, a w referendum trzeba było uzyskać ponad 50% frekwencję w głosowaniu. I ja się obawiałem, że jeżeli się skonfliktujemy z Kościołem i z innymi siłami społecznymi czy politycznymi, to ten wynik będzie negatywny. Ale dzisiaj już nie ma takich warunków, nie ma takich przeciwwskazań.
Czyli w naturze lewicowca leży konflikt z Kościołem? Zgwałciliście swoją naturę wtedy dla tej Unii właśnie?
Nie, uważaliśmy, że jest pewien cel nadrzędny, który jest ponad taką doraźną grą polityczną, że wejście Polski do Unii Europejskiej warte jest mszy i przyzna pan, że było warte. Natomiast teraz trzeba walczyć o rozdział Kościoła od państwa w przekonaniu, że konstytucja musi być ważniejsza od Ewangelii.
Mhm.
I czyli jednak jest w naturze walka z Kościołem.
Nie, to nie jest walka, to jest po prostu budowanie nowoczesnego państwa, w którym każdy może wierzyć w co zechce, każdy kościół ma prawo do swojej działalności i korzysta z tego. Natomiast prawo, konstytucja i ustawy nie są pisane po dyktando Ewangelii.
Mhm. A już nie mówicie, bo to też jest taki problem, że elektorat taki klasyczny, lewicowy trochę wam PiS zagrabił, taki socjalny elektorat. Dzisiaj właśnie mówicie o komisji majątkowej, o in vitro, o problemach osób homoseksualnych. Na tym się bardziej skupiacie.
No nie tylko, ale jeżeli chodzi o PiS, to wie pan, ja się nie zgadzam z takim poglądem, że PiS znalazł jakąś drogę do tych grup upośledzonych, czy gorzej sytuowanych, wykluczonych i tak dalej, i tak dalej, bo dzisiaj nie ma partii politycznej, łącznie z najbardziej liberalnymi, które nie mają programów osłonowych, programów społecznych i tak dalej, i tak dalej.
Wykluczonych? Mhm.
PiS zaproponował jakby taki rewanż tych wszystkich, którzy uważają, że im się nie udało, że im się nie powiodło i że nie należy szukać winy u samych siebie, tylko w otoczeniu zewnętrznym. No i okazało się, że ponad 20 Polaków tak myśli.
No to działa.
Ponad 20%, przepraszam.
Tak, to działa. A u was co będzie działać?
A u nas my stawiamy na dalszą modernizację Polski. Modernizacja zamiast takiej wiecznej konspiracji, szukania ciągłych przeciwników, jakichś takich snucia takich teorii spiskowych. Więc modernizacja, republikańskie państwo neutralne światopoglądowo, gospodarka, w której człowiek jest najważniejszy, praca, która jest ważniejsza niż zasiłek i edukacja, która nie uwzględnia żadnych barier zależnych od miejsca urodzenia.
I jesteśmy mili dla wszystkich, i dla Unii Europejskiej, i dla Moskwy.
A tak powinno być. Znaczy nie mili, tylko powinniśmy mieć dobre interesy zarówno z Brukselą, jak i z Moskwą, jak i z Berlinem, bo kraj, który jest skonfliktowany ze swoimi sąsiadami, tylko na tym traci, więc jeżeli udałoby się jeszcze oprócz dobrych relacji z Brukselą mieć dobre stosunki z Rosją, bardzo dobrze.
A jak pan obstawia wynik wyborów przyszłych? Kto wygra wybory parlamentarne? Bo w samorządach to już tam w zależności od miejscowości, ale parlamentarne.
No, gdyby dzisiaj były wybory, to zgodnie z sondażami pewnie wygrałaby Platforma Obywatelska i to byłby pierwszy wypadek w tej dwudziestoletniej transformacji, gdzie partia wygrywa drugi raz wybory parlamentarne.
I to jest dobre.
Ale przez rok Wie pan, ja jestem w opozycji, <laughs> więc ja mam innego faworyta.
Nie, bo bardzo pan komplementuje premiera Tuska, więc...
Ja mam innego faworyta. Jestem w opozycji do Platformy, ale nie mogę zamykać oczu na obiektywne fakty. Natomiast co się stanie przez ten rok? Wszystko się może zdarzyć. Polska polityka to jest dama bardzo kapryśna, nieobliczalna w swoich zachowaniach. Ona dzisiaj patrzy panu miłośnie w oczy, ale jutro może odwrócić się ze wstrętem plecami, więc wszystko się może zdarzyć.
A myśli pan, że już za rok uśmiechnie się do lewicy i obdarzy wdziękami?
Już się dzisiaj pomału uśmiecha, jeszcze bardzo dyskretnie i tak nieśmiało, ale myślę, że ten uśmiech będzie coraz wyraźniejszy.
Za rok już będzie?
Będzie za rok i na pewno to będzie dobry wynik. Na pewno o wiele lepszy niż uzyskał Grzegorz Napieralski w wyborach prezydenckich.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był pan premier Leszek Miller. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.